Modlitwa poranna. Przyjdź, Duchu Święty, a poranek dzisiejszy i dzień cały stanie się jasny. Przyjdź, Duchu Święty, a wszyscy, którzy rozpoczynają pracę, zjednoczą się, aby dobrze działać. Przyjdź, Duchu Święty, tam bowiem, gdzie Ty jesteś, znika lenistwo, giną złe obyczaje. Przyjdź, Duchu Święty, a przed Twoją miłością ustąpią nasze pyszne ambicje. Przyjdź, Duchu Święty, dniem dzisiejszym kieruj i rządź. Bądź z nami i niech wszystko dzisiaj będzie dobre i nowe. Amen. Modlitwa o pragnienie modlitwy. Panie, dziękuję Ci za Twoją wszechmoc. Dziękuję, że chociaż ja jestem słaby, to Ty jesteś silny. Panie, doświadczam pokus, które mnie powstrzymują od spędzania czasu z Tobą. Nie pozwól wygrać mojemu lenistwu. Udziel mi swojej siły, abym nie poddał się zniechęceniu, lenistwu i wątpliwościom. Pomóż mi uwielbiać Ciebie całym moim życiem. Amen.